Audacity pozwala nam zredukować szum w naszych nagraniach audio. Żeby to zrobić, musimy zaznaczyć fragment nagrania, gdzie słychać tylko i wyłącznie szum. Jest to niezbędne, żeby komputer wiedział, co jest szumem w naszym nagraniu i co ma z niego usunąć. Zatem jeżeli wiemy, że nagrywany przez nas dźwięk będziemy poddawać odszumianiu, warto rozpocząć nagrywanie kilka sekund wcześniej lub jak chcemy skończyć nagrywanie, wstrzymać się na kilka sekund i nic nie mówić w tym czasie, tak żeby uzyskać fragment, gdzie słychać sam szum. W innym przypadku będziemy musieli znaleźć fragment szumu w naszym nagraniu. Ja zastosowałem metodę, gdzie na początku wstrzymuję się z mówieniem, dlatego na początku tego nagrania widzimy, że w zasadzie nic się nie dzieje i to jest szum mojego nagrania. Zatem zaznaczam nasz szum, wybieram z górnego menu Efekt, Redukcja szumu. Pierwszym krokiem jest kliknięcie tego przycisku Uzyskaj profil szumu. To sprawiło, że komputer jest teraz świadomy, co jest szumem w naszym nagraniu. Teraz zaznaczamy całe nasze nagranie, klikając Ctrl A. Ponownie przechodzimy do menu górnego Efekt, Redukcja szumu. Teraz wykonujemy krok drugi. Nie ma tutaj zasady, jak ustawić te trzy parametry, natomiast mamy tutaj przycisk podgląd, zatem polecam pobawić się tym pierwszym suwaczkiem, redukcja szumu w decybelach. Dostrajajmy tą wartość i po każdej takiej zmianie korzystajmy z przycisku podgląd. I gdy uzyskamy zadowalający nas efekt, potwierdźmy, klikając przycisk OK. Zatem my najpierw sobie podejrzymy naszą zmianę. Komputer, maszyna elektroniczna przeznaczona do przetwarzania. Uzyskany efekt jest dla mnie zadowalający, zatem potwierdzam tak jak wspomniałem, klikając przycisk OK. Łatwo zauważyć, że redukcja szumu miała miejsce, ponieważ zmienił się wygląd ścieżki, a najłatwiej jest to widoczne po początku nagrania, gdzie był nasz szum. Teraz ten fragment jest spłaszczony.